Marzena, kiedy choinkę rozbieramy?
No czyś ty oszalał? Dopiero cośmy ją ubierali.
A, ja też bym chciał wiosnę. Ty właśnie, przecież już się zbliża koniec semestru, Marzena.
No co ty, dopiero teraz się zorientowałeś? Już prawie wszystkie oceny wystawione. Jeszcze tam kilka się upewniam.
To jeszcze nie wszystkie oceny są wystawione?
No nie, jeszcze nie, ale już na dniach, Marek, już nauczyciele no biorą się do roboty. To znaczy wystawiają te oceny. Nie wiem tylko, czy Michasia będzie z nich zadowolona.
No jak pracowała przez cały semestr, takie oceny będą chyba, nie? Michaśka!
No ale Marek, czasami to sobie możesz pracować, a i tak ci nie wyjdzie, jakbyś chciał.
Marzena, jak ci może ocena nie wyjść?
No wyjść wyjdzie, ale wiesz, nie taka, jakbyś sobie marzył, no. Różnie bywa.
Zapytam się Michasi. Michasia!
Zaczyna się. Rozmowy rodziców o ocenach. A jak tam u was? Wszystko w porządku? Dajcie w ogóle coś w komentarzach, kiedy macie ferie, bo ja mam w pierwszej turze. Czyli można powiedzieć, że za tydzień już startuję.
Michasia, co ty gadasz? Ty powiedz, jak tam oceny twoje?
Ale jakie oceny?
Oceny na koniec semestru.
No dobrze, wszystko przed świętami było wystawione.
Jak to? Przecież mama mówiła, że ty jeszcze jakieś oceny tam wyjaśniasz.
Tata wiesz, jak jest z mamą. Ma zawsze twierdzi, że oceny się wyjaśniają.
Jak się wyjaśniałem?
No nie wiem, no to coś tata mówisz, się wyjaśniają.
No chyba, że tak, no.
A o czym wy tak dyskutujecie?
No o tych ocenach.
No ale z czym problem? Przecież chyba oceny są już, nie? Prawie wszystkie.
Jak wszystkie?
No przecież wszystkie są już wystawione.
No.
Coś ty się, Marek, z choinki urwał, za tydzień ferie, to już trzeba wszystko dopinać.
Ale przecież ty mi mówiłaś, że jeszcze Michasia jakieś oceny wyjaśnia.
Ale to w tym tygodniu najbliższym załatwi i będzie okej, nie, Michasia?
Mam ci, że mam wszystkie oceny wystawione.
Ale jak to? Przecież miałaś jeszcze tam coś uzupełnić.
Mamo, oceny są już wystawione.
Och, no i po co to całe zamieszanie było?
No kto tu robi zamieszanie? Ty jak zwykle.
No ale jak przecież tata mówił, że ty mu mówiłaś.
Ale o czym? Co wy tak kręcicie?
Dobra, Marzena, standardowo. Wszystko jest pod kontrolą. Oceny wystawione i są co?
Tak. Przygotowania do ferii.
Ale chwila, chwila. Jak to tam w kalendarzu wychodzi?
Ale co znowu ma wyjść w kalendarzu?
Ale co ma być w kalendarzu? Nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem.
No od kiedy zaczynają się ferie?
Mamo, przecież jesteśmy w pierwszej turze.
No czyli od którego?
Mamo, 13 idziemy ostatni dzień do szkoły.
Czyli w piątek.
No a kiedy wracacie?
Mamo, 30 stycznia wracamy do szkoły.
Uee.
No chyba mam déjà vu.
A dlaczego?
Bo wydaje mi się, że już kiedyś taka sytuacja była.
Jaka?
No ale jaka sytuacja?
Że dyskutowaliśmy o feriach.
Bo to już rok minął, czas tak szybko leci, a dodatkowo ty masz ferie w pierwszej turze.
Ja już nie wiem, o co właściwie tu w tym wszystkim chodzi. A ty, Michaśka, w ogóle wiesz, jaką masz średnią?
Ale z czego średnia?
No średnia ocen na koniec semestru.
A, o to ci chodzi.
Właśnie, a średnia, jaką masz?
Nie liczyłam jeszcze.
No to może policzymy.
Przecież to można sprawdzić w Librusie.
O, świetny pomysł.
Gdzie ty idziesz?
No Marek, po telefon, żeby sprawdzić.
Co tam znowu zobaczyłaś?
Ty, to zaraz po feriach Tosia ma urodziny. Michasia nawet zaznaczyła w kalendarzu.
Uuu, to by musiała o prezencie chyba pomyśleć.
Nie no, myślę, że ona to już zaplanowała. Michasia!
Co chcesz, mamo?
No chodź na chwilę, Michasia!
No co chcecie?
No chodź.
Ty słuchaj, mam pytanie.
No co tam znowu odkryłaś?
No, że zaraz po feriach Tosia ma urodziny.
No to wiem przecież.
No a prezent?
Mamo, wszystko pod kontrolą.
Tak? A kiedy kupisz prezent?
No to przecież jeszcze miesiąc czasu zostało.
Może i miesiąc, ale wiesz jak to przeleci? Teraz tak, na ferie pojedziemy.
Dobra, Marek, ale Michasia musi najpierw ogarnąć szkołę. Prezentem się zajmie, to racja.
Ale chwila, jaką szkołę? Przecież już wszystko ogarnięte, powystawiane.
A faktycznie zapomniałam. Dobra, to masz wolne.
Jak wolne? Jeszcze tydzień szkoły Marzena został.
Zapomniałam. To dobrze. Musimy jeszcze jednak skupić się na szkole.
Dobra, to patrzę na średnią.
No i co mów, jaką masz?
No chwila, patrzę.
Ja się nie umiem na tym połapać. Jakieś kolorowe paski mi latają góra, dół, nie wiem o co chodzi.
Marek, ty się w ogóle nie znasz na nowym dzienniku.
Wy się znacie.
O, mam!
No.
No pokaż, ile masz.
No, uwaga.
Uuu, to jakby gratulacje.
No.
No, mogło być trochę lepiej.
Marek, nie przesadzaj, 4,86 to jest super średnia. Sam byś taką chciał.
Ja zawsze miałem w okolicach 4.
No i co? Czyli nie miałeś nawet takiej fajnej jak ma Michasia.
Moje geny.
No chyba moje.
O nie, nie, moi drodzy, raczej moje.
Ale chwila, po kimś geny musisz mieć. Chyba bardziej po mnie.
No co ty po mnie?
Dobra, niech wam będzie. Średnie jest, ferie się zaczynają. Dziękuję.
Nie, nie, jeszcze się nie zaczynają. Za tydzień, moja pani.
I tu się zgodzę z tobą, Marzena.
A pamiętaj, że jeszcze w tym tygodniu...
Możesz załapać ocenę na przyszły semestr już, wiesz o tym?
O, więc trzeba się pilnować.
No, wy coś o tym wiecie. <clears throat>
No w końcu było się nauczycielem.
I wiemy coś na ten temat, prawda?
Niestety przed feriami jeszcze mam dwa sprawdziany z matematyki i z polskiego. Więc teraz koncentrujemy się na ułamkach. Dobra, coś musimy tu poćwiczyć. A wy dajcie mi znać w komentarzach, czy też macie jeszcze jakieś sprawdziany.
Jaśka, jak ci idzie nauka?
No robię to przykłady, powtarzam.
A co tam teraz robisz?
A dzielenie ułamków.
No to na przykład ten przykład. 8,73 podzielić przez 2. No co taka mina?
Nie no, przecież wiem. To będzie tak, 8 73 razy 1 druga.
Czyli na czym polega dzielenie ułamków zwykłych?
Na mnożenie przez odwrotność.
Idealnie. To ile teraz to będzie?
No to można skrócić.
Bardzo dobrze. No i co teraz?
No i teraz trzeba to pomnożyć.
To mnożymy.
No raczej ja mnożę, ty stoisz.
Ja to czekam na obiad. Wiesz, co mama robi dzisiaj?
Wiem, czyli konkarnę, które wczoraj gotowałam.
No i już nie umiem się doczekać. Ten zapach tej papryczki po prostu... rewelacja. No i co?
4,73.
Bardzo dobrze.
Zobaczmy w odpowiedziach.
No i co tu będzie ciekawego? To musi być to samo, nie? No gdzie to jest? Matka mi się nie połapał w tego odpowiedzi.
Tutaj. O tak.
O, widzisz? 4,73. No. To co, jeszcze jeden przykładzik?
No to ten.
Który? A no to pisz. 3 podzielić przez 1 piątą, no.
Czyli 15.
I widzisz, jakie to jest proste?
Od razu tak trzeba było.
To jeszcze przed obiadem zrób ten przykład, ten, a i ten.
No, robi się.
To ja ci zawołam potem na obiad.
No, potem jeszcze po obiedzie muszę pouczyć polskiego.
O, to z polskim to mamusia ci pomoże.
No raczej.
A co tam z polskiego będziesz się uczyła?
Charakterystyka.
Ale kogo?
Z lektury Felix, Ned i Nika.
To nie moje klimaty, dobra, ja wolę już tą matematykę.
No właśnie, ja muszę wszystko lubić.
O, ale tu garnuszki stukają, Marzenko. Co to jest?
Robi się obiadek, zobacz. Pyszna tortilla będzie podana z chili con carne.
Ale Michasia tylko to zrobiła.
Tak, a ja przygotowałam dodatek.
Przecież to jak pizza wygląda.
Marek, to jest taki pszenny placuszek. Super dodatek do naszego dania.
A to?
No jeszcze muszę to przysmażyć, zostaw to, no zobacz, już mi potargałeś.
Dobra, głodny jestem.
A co Michasia robi?
Powtarzam matematykę, dzielenie ułamków. Ej, pali ci się to.
Nic się nie pali, nie zagaduj mnie. Siadaj, zaraz ci podam.
A, po obiedzie będziecie się polskiego uczyć.
Wiem, wiem, charakterystyka, ale to ona już umie, tylko kwestia powtórzenia.
Ale wiesz co, żeby tak przed końcem tego, znaczy przed feriami robić sprawdziany?
No i bardzo dobrze, sam tak robiłeś, jak byłeś nauczycielem. Nie pamiętasz?
A wiesz, że zapomniałem?
No szybko ci wyleciało z głowy. Dobra, koniec dyskusji. Michasia, chodź na obiad.
Michasia!
Już, moment, zaraz, za 5 minut.
Jak to wygląda, Michasia?
A jak to pachnie?
Marek to się je, a nie ogląda.
No to może byś zjadła z nami.
Właśnie nakładam jakąś fajną miseczkę. O, ta jest idealna.
Ciekawe, czy wam będzie smakowało.
Już mi smakuje.
Dobra, jemy, a nie dyskutujemy. Gdzie jest moja łyżka? Oj, muszę iść po łyżkę jeszcze. No to co, potem możecie powtórzyć jeszcze ten polski, nie?
No dobra, ale może zjemy.
No właśnie.
Zjemy, zjemy. Rewelacja.
To pomysł Michasi.
Jakie dobre.
No i co, Michasia, powtarzamy?
Wszystko mam gotowe.
To dawaj, siadamy. To od czego zaczynamy?
Od charakterystyki Niki. O nie, znowu sąsiad wierci.
Dobra, jakoś tam damy radę. Widocznie coś musi naprawić.
No i co? Jak tam ta wasza charakterystyka?
W trakcie jesteśmy, ale sąsiad wierci.
Trochę nam to przeszkadza, ale dajemy radę. Zresztą już prawie kończymy.
A ja przyszedłem powiedzieć, że zarezerwowałem hotel.
Marek, a nic nam nie mówiłeś.
Bo to miała być niespodzianka i wyszło.
No to mów, gdzie jedziemy?
Tam gdzie myślę?
A gdzie myślisz, gdzie jedziemy?
Tato, gdzie możemy jechać zimą?
No jak to, gdzie? W góry, prawda?
O, dokładnie.
To mów, kiedy jedziemy?
W pierwszy czwartek ferii jedziemy.
Tak dziwnie w tygodniu, nie w weekend?
Bo miejsca tylko tak były dostępne.
No tak, za późno się za to zabrałeś.
No ja myślałem, że ty się zabierzesz w tym roku za to.
Nieważne kiedy, ważne, że jedziemy.
I to mi się podoba.
Dobra, to mów gdzie.
Do Krakowa i do Zakopanego.
Przecież w Krakowie byliśmy już.
Byliśmy i co z tego, a teraz jedziemy do Krakowa, a z Krakowa jedziemy do Zakopanego.
To już mamy wszystko zaplanowane. Oceny wystawione, wyjazd zorganizowany, lekcje zrobione. To teraz idziemy do sklepu. To na dzisiaj to już tyle, zostawcie łapki w górę. No i co do następnego odcinka, to na razie pa!